Jak zmienić datę urodzenia na Facebooku? Otwórz aplikację Facebook. Przejdź do swojego profilu. Kliknij na Edytuj profil. Przewiń w dół i kliknij na Edytuj informacje profilowe.
Baby, you give me ice
Przewiń w dół do sekcji Podstawowe informacje i kliknij Edytuj.
and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up
Wybierz żądany dzień, miesiąc i rok urodzenia.
I and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Kliknij Zapis.
Myself at the spine.
Twoja data urodzenia została pomyślnie zmieniona.
Overthink it, baby. It's just twist your body and mine.